Siemka, tutaj czempion. Dzisiaj to jest taki specjalny odcinek, specjalnie dla użytkownika theParanduza. Chyba taki był, jak nie to sorry, że źle przeczytałem. Przesłał mi on link do swojej mapy przygodowej i chciał, abym w nią zagrał. Pomyślałem sobie, że podzielę się z tym z wami, jak w nią gram. Odpalałem ją tylko na chwilę, żeby zobaczyć, czy się włącza, ale nawet nie patrzyłem, co tam jest. Tak więc pierwszy raz będę grał w nią przy was. Mapa przygodowa. Nawet nie wiem, co to jest, bo nie grałem w takie. Chyba że, chyba że to są takie mapy, że są jakieś pomieszczenia i trzeba pułapkę czy coś zrobić, żeby nie przejść. Jeżeli tak, to grałem, ale tylko w angielskie wersje. Dobrze. Widzę, że ustawię lepsze opcje, żeby się nic nie zacinało. Tak, normal chyba wystarczy. I tutaj widzę jakieś tabliczki. Witaj. Co to? To jest chmura? Co tak wysoko jesteśmy? Aha. Tak, witaj na mojej mapie. Na dole są zasady. Nie wolno burzyć ziemianki, a wolno glowstone i wełnę. I co niektóre tabliczki kłamią. A, fajna lawa. Dobrze. No, fajnie to wygląda nawet. E, na górze glowstone i na dole. Co mogliśmy niszczyć? E, glowstone, czyli to. Na górze glowstone. Nie rozumiem. To jest glowstone. A! O Jezu! Czemu to nie leci? A, bo to jest tabliczka. A, zrobiłeś błąd. Jakby tej tabliczki nie było, to by było tak. Ale że jest ta tabliczka, to nie poleci. No, przestraszył mnie. Zbierzemy sobie to. Bo możemy to rozwalać. Dobra, idziemy na dół. A nic tutaj nie ma napisane. O, laga złapałem. E, zastanów się, a jeszcze nie wolno niszczyć drzwi. Dobra.
Kurde, lagi, lagi złapałem. Ale myślę, że to przeżyjecie. Ja też to przeżyję. Kabel. Tak, wiecie co, może um, wracam za chwilę, jak te lagi ogarnę, bo, bo mam trzy F P S. Do zobaczenia za chwilę. Dobra, jesteśmy z powrotem. Włączyłem i wyłączyłem. Mam nadzieję, że już nie będzie lagów. Dobrze, idziemy. Ojejku! T N T! Co to miało być? Tak. Mm. Mam świeczkę. Aha. Skrzynia. Zobaczymy, co tam jest. Jabłuszko, złota zbroja, mieczyk. I kaktus. Tak. O! Tak, wezmę sobie tego trochę. Nie no, chyba wszystkie mi nie będą potrzebne. Tak, zjem sobie jedno. Co tu jest napisane? To dla ciebie. Dzięki, ale nie chcę tyle jabłuszek. Miecz. Wiecie co? Może wyłączę Peacefula, bo okaże się, że tutaj miały być jakieś potwory. Przyda mi się to na pewno. E. Tak. Jak ja mam to postawić, jak nie, wo- nie wolno niszczyć ziemi? Oj, niechcący rozdupczyłem. Nie było nic, że nie wolno mi niszczyć tego, tylko nie wolno mi niszczyć ziemi. Dobra. Nie wiem, o co tu chodzi, ale dobra. Idziemy dalej. Aha. To o to chodzi. Taka zmyłka. Koniec dema. Dziękuję za skończenie mojego dema. No, nie ma za co. Trochę króciutkie i łatwe było. A teraz powiem tak. Mam dużo filmów nagranych o jak zainstalować samoloty, nowe surowce i tak dalej. Ale jakoś nie mogę ich wrzucić. No mo-, może wrzucę teraz, bo jak wcześniej chciałem je wrzucić, to mi się komputer resetował. Myślę, że się przegrzewał, po prostu wiatraczek mi się popsuł, czy coś takiego.
Mm, tak, jeszcze dodam, że dzisiaj będzie mało filmów wrzuconych, bo tak, muszę się uczyć. Mam jeszcze cztery przedmioty do zaliczenia, a już po terminie jest. Mm. Więc może już skończymy ten filmik. Mam nadzieję, że was nie zanudziłem na śmierć. Mnie się nawet podobało, jakby była dłuższa, może być. E, może większe zasady by się przydały. A tak to to dziękuję za oglądanie, pozdrawiam wszystkich, cześć. Tak, chciałbym jeszcze dodać, że link do tej mapy jest na moim chomiku. Powinien się właśnie wam wyświetlić link do mojego chomika tutaj. Jak nie, to też macie w opisie. Będzie to w mapy i save'y, będzie się nazywała mapa przygodowa od TheParanduza. Nie, to, nie, nie pamiętam niku, ale piszę poprawny. Napisz w komentarzu, żeby... Ogólnie dam link do jego konta na YouTubie, w moim opisie też. Dziękuję za mapę. I to chyba na tyle, tak, zapraszam na mojego chomika, żeby tą mapę pobrać. A teraz spróbuję wrzucić ten filmik na YouTubie.